Siemanko, witam Was Dawid na kanale Astromiasto. Dzisiaj będzie wideo, którego się na pewno spodziewacie, albo niektórzy z Was już widzieli u mnie na Facebooku, że chwaliłem się czymś, co przyniósł mi święty Mikołaj. No a jest to montaż paralaktyczny Skywatcher HEQ5. Jak widzicie, już jest otwarte, także nie jest to wideo pod tytułem unboxing, ale pomyślałem sobie, że akurat nakręcę Wam to szybkie wideo, abyście mogli sobie zwizualizować, jak wygląda albo jak będzie wyglądać właśnie taki Wasz zakup, co będzie w środku. Przychodzi on w dwóch pudełkach. Kiedyś myślałem, że to jest to po prostu jedno wielkie pudło, ale nie, przychodzi w dwóch pudełkach. W jednym tym długim pudełku, ja już sobie to wcześniej otworzyłem, jak widzicie. Po dwóch stronach, z jednej i z drugiej strony, są pudełka z odważnikami. Dlatego pudełka jeszcze nie otworzyłem. Zaraz to czymś otworzymy. Ok, w jednym pudełku mamy jeden odważnik, a po drugiej stronie, ten odważnik sobie w ogóle tutaj położę. Tak. To sobie tutaj schowam z powrotem, żeby mi się nigdzie nie pomieszało. To sobie tutaj schowam z powrotem. A w drugim pudełku po drugiej stronie jest też ciężkie jest też bardzo ciężkie pudełko i jest drugi odważnik. Także mamy dwa odważniki. To sobie schowam. A w tym środkowym pudełku, troszkę dłuższym, jest nasz statyw. I oczywiście półeczka na różne akcesoria lub okulary. Ta półeczka jest dość standardowa chyba w każdym montażu od Skywatchera. No a w drugim pudełku, jak widzicie, mamy ten nasz bardzo standardowy statyw od Skywatchera, który jest używany w sumie w połączeniu z wieloma różnymi głowicami, tak jak EQ3x2 czy EQ5 i tak dalej, i tak dalej. Jest dość używany w wielu, wielu wariantach. Także mamy nasz statyw. Ja sobie go tutaj gdzieś z boku postawię. Tak na razie, o tak, pyk. I to tyle. Tutaj już więcej rzeczy nie ma. Oczywiście naszą półeczkę i tutaj jeszcze w worku mamy jakiś klucz. Jeszcze nie wiem do czego, ale pewnie do skręcenia nóg od statywu. Tak mi się wydaje, bo chyba tylko do tego to pasuje. Także to sobie tutaj odłożę na bok. Pudełko sobie odłożę, bo to tak naprawdę jest wszystko. W tym pudełku już więcej nic nie ma. Także to możemy sobie już tutaj odłożyć na bok, żeby nam nie przeszkadzało.
<coughs> Okej, teraz drugie pudełko. Troszeczkę bardziej ekscytujące pudełko. <coughs> W tym pudełku oczywiście instrukcja obsługi, czyli jak skręcić, jak złożyć, jak działa i tak dalej, i tak dalej. Bardzo się przydaje osobom, które nigdy wcześniej tego nie robiły, bo jest tam jednak taka fajna instrukcja, jak to wszystko poskładać, ale tak naprawdę istnieje na YouTubie bardzo dużo różnych wideo, gdzie ludzie właśnie demonstrują, jak taki montaż złożyć, także jeśli ktoś nie jest fanem przeglądania takich instrukcji, zawsze może sobie podglądać na YouTubie albo na internecie, jak takie coś złożyć. No ale co? Ja tutaj sobie wyciągam i do Was gadam. Pierwsze co w ogóle jest coś, co wygląda chyba na uchwyt naszego GoTo, o ile się nie mylę. W ogóle jest jakaś instrukcja. Bracket drawing. Tak, no to jest uchwyt na naszego pilota, który idzie tutaj pewnie gdzieś na jedną z naszych nóg od statywu. Przechodzimy dalej. Zanim przejdę do głowicy, zobaczmy, co my tu mamy. Oczywiście dovetail. Fajnie, że dovetail mi przyszedł, chociaż tak naprawdę nie potrzebuję. Używam swoich szyn do aparatu, także jest ok, nie muszę akurat tego używać. Następna rzecz, śrubki. O, tu są nasze śrubki regulacyjne. Te, które w moim montażu EQ5, jedna z nich właśnie była złamana. No, jak widzicie, będę musiał sobie to za chwilkę wkręcić. Także śrubki. Następną rzecz, wasz cały mózg operacyjny, czyli pilot od GoTo. Powiem Wam, że wygląda identycznie, jeśli chodzi o tego, którego miałem w EQ5. Wygląda dokładnie tak samo, niczym się nie różni. Oczywiście wszystkie kabelki, które mi są potrzebne, aby ten pilot połączyć z całym, z głowicą i z prądem. Tu jest kabel oczywiście do naszego pilota. A tutaj Skywatcher wysyła w każdym montażu połączenie takie samochodowe do zapalniczki. Skywatcher nigdy nie wysyła takiego zasilacza do prądu, do gniazdka. Zawsze wysyła właśnie takie samochodowe albo do tego baterii, do akumulatora, które można też od Skywatchera kupić. Także tylko takie coś znajdziecie w zestawie praktycznie każdego montażu. Oczywiście kluczyki imbusowe. Tutaj pewnie Skywatcher zawsze to wysyła do ewentualnych jakichś regulacji, które są potrzebne podczas składania tego wszystkiego. No i następna rzecz, już ostatnia, która tutaj jest, to jest nasza głowica. O Jezu, jak to jest ciężkie.
Na pewno dużo większa od Skywatchera EQ5. Dużo większa i jak widzicie, to jest nasze baby. Ja już ją tak naprawdę wyciągałem zaraz po Wigilii, jak otwieraliśmy prezenty, żeby zobaczyć w ogóle, jak to wygląda, i chciałem zrobić zdjęcie, się Wam pochwalić, co mi przyszło pod choinkę. No ale właśnie jest głowica. Ja sobie ją od razu już tutaj... Coś mi tutaj wyskoczyło. Od razu ją sobie zamontuję już na mój statyw. Tylko się tutaj troszeczkę się obrócimy, o tak. Dobra. Także ja sobie ją tutaj od razu założę na statyw. Oczywiście patrząc się, gdzie jest literka N. Literka N jest na tej nodze. Zawsze tutaj wystaje taki mały bolec i ten bolec musi wejść między te dwie czarne śrubki. Tak jest praktycznie w każdym montażu, także to jest taki bardziej standard u Skywatchera. Także musimy sobie tam dobrze wycelować. Jak nie wchodzi, to musimy sobie odkręcić te śrubki i teraz wchodzi. Wszystko mi się tutaj rusza i goni. Zanim zajmę się całą głowicą, najpierw musimy sobie ją dokręcić w ogóle. Tak, żeby ona nam nigdzie nie spadła. Teraz tak, najpierw dokręcamy sobie tą śrubkę tutaj u góry, tym górnym uchwytem. W miarę mocno. A tą dolną śrubeczkę odkręcamy i wieszamy naszą półeczkę na akcesoria i ewentualne okulary. Teraz ja sobie to przekręcę szybko. Teraz to przekręcamy sobie w miarę mocno. Tak, żeby to było wszystko stabilne i nigdzie się nie ruszało. Ok, to się nam tutaj opiera. Te śrubki tutaj, tak jak Wam pokazałem wcześniej, przyszedł ten klucz. One są w miarę dokręcone. Nie wiem, czy jest w ogóle potrzeba ich tutaj dokręcać. Nie, nie będę ich dokręcał. One są bardzo dobrze przykręcone. Ok, no to mamy nasz piękny HEQ5 już prawie złożony. Teraz sobie ustawię go w pozycji wyjściowej, czyli takim naszym home position. No i teraz tak, w Skywatcherze EQ5 tego nie było, ale tutaj są trzy sprzęgiełka. Jedno sprzęgiełko jest oczywiście od naszej łapki Ra, drugie sprzęgiełko jest od naszej łapki Deg, a trzecie sprzęgiełko, które jest tutaj, jest od ustawienia naszej odległości naszych odważników, co jest naprawdę fajnym uproszczeniem, dlatego że wcześniej musiałem przesuwać odważniki, gdzie tutaj po prostu, żeby sobie teleskop wyważyć, będę mógł po prostu poluzować sprzęgiełko i przesunąć sobie odważnik tam, gdzie będę chciał. Bardzo fajna sprawa. Tak naprawdę zanim zobaczyłem ten montaż u siebie w domu już wczoraj, to nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego jest. Dopiero tak wczoraj, kiedy wyciągałem go spod choinki, otwierałem z pudełka, zauważyłem, że taka fajna rzecz tam jest, także powiem Wam, że bardzo fajny gadżet. No dobra, teraz uchwyt do naszego pilota. Z tymi tutaj rzepami zawsze mam problem. Nie wiem, w którą stronę one mają się tutaj nam.
Somebody told you that you already had responsibility,
O.
would you be happy with what you've done so far?
Jest ok. Czyli nasz pilot teoretycznie może sobie już tutaj siedzieć. Jak widzicie, już jesteśmy prawie na samym końcu, to sobie odłożę.
Your life flashing before your eyes.
Teraz tak.
You get news like this, but
Pilocik. Są w ogóle trzy wejścia. Jedno jest takie większe, coś jak kabel sieciowy.
flashing before my eyes.
Drugie jest takie troszeczkę mniejsze, jak telefoniczny, a trzecie jest USB. W moim EQ5 nie było wejścia USB, były tylko te dwa tutaj bardziej takie telefoniczne wejścia. To jest tak, ten pilocik oczywiście idzie ten hand controller. Do wejścia hand controller. Śrubeczki do ustawień góra-dół. Krótka śrubka powinna wejść tutaj, a długa śrubka powinna wejść tutaj. Ok, jesteśmy dokręceni. Ja sobie później jeszcze ustawię na moją szerokość geograficzną, ale to musimy zrobić spokojnie, dopiero później. Ten kabelek sobie też na razie zostawię. Ok, to bym powiedział, że to tyle. Wszystko jest złożone. Oczywiście nasza lunetka polarna, nie wiem jeszcze, czy jest zjustowana i czy tutaj wszystko jest ok, ale na pewno będę miał okazję, jak tylko pogoda się chwilę utrzyma, żeby sobie to szybko sprawdzić i zobaczyć, czy działa poprawnie, tak samo jak zresztą w moim montażu EQ5, gdzie pokazywałem Wam mniej więcej, jak tą lunetkę zjustować i ustawić. Także tym zajmę się później, ale powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolony, że przyszedł do mnie mój nowy przyjaciel i nie mogę się doczekać, żeby go wypróbować. Także bardzo bym chciał, żeby była fajna pogoda przez kilka dni, żebym mógł go wyciągnąć na zewnątrz, włożyć w niego teleskop, podłączyć do prądu i zobaczyć, czy działa i jak się zachowuje guiding, jaki backslash jest, czy w ogóle jest i cała reszta w ogóle. No nie mogę się doczekać. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby to szybko przetestować i widzimy się już niedługo, jak będziemy w końcu mogli użyć naszego nowego montażu. Także dzięki wielkie, że byliście. Trzymajcie się, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich, Astromiasto. Heja, pa!